Bicie nie ustawało. Zaczęła uciekać od męża, jak kiedyś od ojca. Dzień wypełniała zajęciami dodatkowymi. Zapisała się na szachy. Zakochała w nauczycielu, uroczym, inteligentnym szachiście. Na początku powiedziała przyjaźń tak, seks nie. Ale kiedy wreszcie się stało, pomyślała, czyli to może tak wyglądać? Przyznała się mężowi. Uważała, że tak trzeba. Mąż zadzwonił po jej szwagra, przemocowego typa spod ciemnej gwiazdy. Poszli i znaleźli pana szachistę. Połamali mu palce u rąk, bo wiedzieli, że są mu potrzebne do gry. Matka Jolanty na wieść o zdradzie pobiła córkę. Od tamtej pory Jolanta nie słyszy na jedno ucho. Mama biegała po znajomych i opowiadała, że kurwę urodziła. Nie trzymała strony mojego męża. Przecież nigdy go nie lubiła, nie trzymała mojej. Trzymała stronę papieża. Wielka katoliczka. Uważała, że cokolwiek dzieje się w małżeństwie, miejsce kobiety jest przy mężu. Ona winna jest mu bezwzględną miłość i wierność małżeńską. Uważała, że powinnam zapłacić za grzech, którego się dopuściłam i miasto powinno odebrać mi dzieci, bo nie nadaje się na matkę. Wtedy, o dziwo, ojciec stanął po mojej stronie. Albo pewnie mniej po mojej, a bardziej przeciwko mojemu mężowi. Też go nie cierpiał. Zaraz po tym wydarzeniu tata zakopał mój paszport w ogrodzie, żebym w razie czego mogła go wykopać i uciec. Zaczęła szukać pracy za granicą. Listownie zgłosiła się do agencji pośredniczącej. Podała adres koleżanki, żeby się mąż nie dowiedział. Odpisano jej z San Diego. Zaproponowano pracę nauczycielki literatury angielskiej. Myślała, że świat się przed nią otworzył, ale zaznaczono: pani wizę dostanie, dzieci nie. I skończyło się San Diego. Prosiła męża, żeby się rozeszli. Kupili przecież drugie mieszkanie. Niechby on się tam wyprowadził. Nie. Proponowała, że to ona się wyprowadzi. Nie. Namówiła go na terapię małżeńską, ale on w trakcie sesji powtarzał jak mantrę: mamy ślub katolicki, kocham cię i ty masz mnie kochać. Masz być dobrą żoną. Obowiązek małżeński wypełniać. 3 razy w tygodniu muszę cię mieć. Jesteś moja do śmierci.